Witam, moi drodzy, na kanale Stalowej. Dzisiaj na powrocie z pracy całkiem przypadkowe znajdki. Jak widzicie w opakowaniu komplet filiżanek i spodeczków Arcoroc Made in France. Ciekawostką tego jest to, że nie z tej strony, że jest cena. Niestety nie udało mi się znaleźć roku produkcji, ale było to zakupione, jak widzicie, tutaj w Chemia Lublin SA i kosztowało 232 tysiące. W dzisiejszych czasach miałabym niezłe siedlisko za taką cenę. Oprócz tego wpadło 6 takich filiżanek. Niestety te nie mają spodeczków, ale ciekawostką jest to, że mają sygnaturę. Nie sprawdzałam, ile są warte, ale przypuszczam, że około 30 zł za komplet. Oprócz tego dwa takie fajne wazoniki na kwiatełki, ale niestety te sygnatury nie mają. Szkoda troszeczkę, ale i tak są piękne. Zostaw proszę łapkę, komentarz dla zasięgu. A jak nie subskrybujesz, to zrób to. Czas najwyższy. Czasami są fajne skarby. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.